Gratki Zochan.
Trinket. No to teraz nie masz tego, żeby nie robić depsa.
Tłumaczenia. Ktoś chce komu oddać?
Wiesz, że to jest taki grab trinket. Sadge.
No i nic nie dostałem. No, sadge.
Co ty? On jest fajny.
<clears throat> Nie na wszystkich.
No i bardzo ładnie.
Dobra, to skończył.
To co, wolne mitiki, let's go!
Jakie mytiki? Szukamy grupę na mytika.
Na rajd. Zbijmy.
Ile mamy naszych?
Robimy tak jak Vomitor, wpisujemy rajd rekrutacyjny. <laughs> Szukamy mytika.
Czekaj,
Ile jest Burning Legionu od nas?
Czekaj, zaraz wywalę ci.
Jeden,
Zaraz wywalę, które nie są BL-a.
dwa, trzy. Trzy osoby trzeba by wywalić, cztery. Pięć osób trzeba dobrać.
15 osób. Nie, 14.
Ale mam niski ten level.
14.
Zrobiłem 80% na tym bossie.
No to dawaj, szybko już spamić w Oribosie, że szukamy ludzi na Mytika pierwszego bossa. Jak się zbiorą w 10 minut, to lecimy.
Portal do Ori. Albo czekaj, może lepiej chyba tutaj wyjść, nie? Może tutaj wyjść z rajdu?
O, ja bym questa oddał, to bym miał chyba.
Return to the Grand Walk? Możesz ustawić w sumie.
No, chyba ta. Ta, to cię rzuca nam nasz locista i Shiftinga.
Lepszy rajd rekrutacyjny.
A dawajcie się zapiszemy całą grupą do Vomitora. Dawajcie sobie foto jakieś zrobimy jeszcze pod ciałem, chodźcie.
Dobra. To ja tam już nie ma.
Robiliście ostatnio?
Mi też już nie ma.
No. <clears throat> Niestety.
Chodźcie, ustawcie się i duela.
Ale
Ej, idziemy duela robić teraz, jebać.
O, Orgrimmar.
W międzyczasie ogarnijmy po prostu gildię, nie? Co robimy z nazwą, po prostu.
Po Mythiku sobie zdjęcie zrobimy.
Dajcie mi chwilę, ja sobie ten odbiorę questa. A raid.
Mhm.
A, może być normalnie.
Chodźcie, ustawcie dwa marki. Jedni, co chcą tą nazwę, to na jednego marka, drudzy na drugiego marka, robimy te grupy i fight.
I duel.
Jeden na jeden.
No tak.
Mówisz, Kadzi, 1 na 1 po prostu.
Czyli pod Orgrimmar mam lecieć.
Nie no, 6 na 6 osób powinno być.
Nie wiem, czy się tak.
O,
Dobra, to aż nie mam talentu na PvP. No mówiliśmy.
Ja mam iść pod
Dawać.
Tylko naprawili to, że jak jesteś kimś PT, to widać, że w selfie, czy nie?
daj mi ktoś grupę. W sensie jedna osoba, żeby była.
Znaczy, wiesz, że ja ci mogę po prostu inwitać i zmienić na normala?
Serio?
Tak.
Jobany wrot, please do it.
Wychodzę z rajdu.
Odbiorę sobie PPG questa.
Ej, czy my mieliśmy więcej wipe'ów na Huntsmanie niż na tym?
Tak.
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 Dobra, wszystko jasne.
Po prostu problemem na tym bossie było,
Że był boss.
Że dawno nie byliśmy tam po prostu.
Że tankowie nie mieli versality u nas. Tak mi się wydaje.
Tak.
Widać, że spali mana na to, żeby im healać. Nie widzę innego wytłumaczenia.
A teraz powaga, coś chcecie robić jeszcze? Jakiś rajd? Czy...
No duel.
No, szukamy grupy, żeby się dołączyli na Mythica.
Ale na Mythic już chodźmy w nowej gildii. Dawajcie gildię robimy.
No.
Gdzie idziemy? Pod Orgrimmar? Robię.
No, jestem
Ej, czyli mówicie mi, że poniedziałek jest wolny? I mogę robić Kurwa.
Tak, prawdopodobnie tak.
Ewentualnie robimy drabinkę i kto wygra, ten wybiera nazwę.
Pierwszy od miesiąca. Ja pierdolę.
W sumie drabinka nie byłaby taka zła.
Nie,
Pod Orgrimmara 1 na 1 każdy.
Dobra, drabinka lecimy. Jak nie chcesz drabinki, to-
Każdy może reprezentować swoją tą. Ile będzie chętnych, tyle będzie reprezentantów.
No.
Tylko włączcie wszyscy Warmoda, żebyśmy się widzieli.
No, dobra, to do gry.
I żeby działały wam talenty PvP.
Wszyscy A to na duelu i tak działają chyba.
Na duelu działają.
Nope.
Mhm.
Nie powinny.
Powinny się włączać na duelu.
Powinny, bo to jest normalne PvP, jakby.
To ja idę po strój liderki.
Dobra, widziałem u Pika, bo ja grał że bez tego Warmoda, że się włącza.
Ale bez Warmoda nie zrobisz tego.
Rusek jakiś.
Dobra, z Delisiu to teraz są rzeczy ważniejsze.
No <laughs> właśnie. Tam Mythica sobie jeszcze kiedy indziej. Jak nie w tym patchu, to na następnym.
Raczej nie w przyszłym dodatku, bo będą znowu problemy z...
Dokładnie.
Pójdziemy jakiś dzień na tym, na 9-1.
Właśnie. Jezus, jak się mamy do ciebie zwracać, panie Paladynie?
A, do mnie. Może być pancer, tak jak jest na Discordzie.
Okej.
Może być rak?
Ja cię,
Może być.
I Konstanty pasuje.
ja cię zaproszę do gildii A, ty masz gildię.
No, powiedzmy.
Ale szuka.
Jeszcze nie wie o tym, ale szuka.
Ludzie z mojej gildii poszli grać w PoE i zniknęli na tydzień.
A, fajnie, nie, no dobrze.
Nie, nie mówcie o takich rzeczach, to nie można zacząć w PoE i tak
Dobrze,
Znaczy, ja ich trzeba ich trochę grałem w PoE w tym sezonie, ale ja trochę No, w sobie cały czas gram.
Ja tam cały czas gram.
Ej, a będziecie grać w tą nową gierkę Magic Legends? Też będzie.
Chodzi ci o Riotu?
Slash?
To?
Nie.
Nie. Jak zapłacą, to zagram.
Magic Legends. Open Beta ma być od 23 marca.
To jest tych, co tam ziomków co z ten? Odeszli?
Ta, chyba tak.
Nie, to jest ci sami, co zrobili Neverwinter, ci sami, co Torchlighta wydali, trójkę teraz.
Dobra, to powiem.
Tylko że Torchlight trójka jest taki...
Jest. Ale to będzie nawet spoko, jak oglądałem, bo teraz <clears throat> właśnie pokazywali trailer. Tylko no to dość fajnie to wygląda.
Dobra,
A czemu to wygląda jak gierka na telefon?
Magica jest, ale-
Trochę mi wygląda jak gierka na telefon.
Ale to wszystkie takie hack and slash teraz będą.
I spoko.
Nie wiem, polecam grać w PoE. Bardzo fajna gra.
No.
Grałem od
Diablo trójka na konsoli, chłopie.
Diablo trójka jak już, nie trójka.
Bije
Nie wiem, ja wolę grać w PoE, bo jak zobaczyłem Diablo trójkę, a PoE to jest...
To znaczy, Diablo trójka jest...
Nie wiem, dla mnie jest za proste to kurwa.
Ej, to jest zarobista gierka, bo dostałem z Afriką.
Ale nie, ale tylko na konsoli, na PC-cie PoE stanowczo.
Nie.
No.
Nie no, na PC też jest spoko, jak dostajesz z Afriką.
Ale, no, ja nie dostałem akurat za friko, dostałem za darmo akurat Nekromantę, no ale lipnie się troszeczkę ze sterowaniem i ze wszystkim w Diablo 3 na PC-cie moim zdaniem.
To znaczy, dla mnie jest takie samo jak w PoE, ale...
Tak się pisało?
Ale w PoE masz troszeczkę większą różnorodność skilli i tak dalej, no nie, jakieś tam po prostu różne, a tutaj no jest to... No schrzanili, po pierwsze nie ma handlu w Diablo 3, no to co to jest za granie w Diablo jak nie ma gierek w typu one to buy, one to trade, kurde.
Ewentualnie spamienie na PoE Tradę przez 15 minut do jednego frajera, który nie chce nic sprzedać.
Czyli co? 30 idzie na zielonej, ja was rozwalam i ten.
No dawać, na marki, każdy na swoje marki.
Dobra, to jak chcecie rozstrzygnąć ten nasz spór, bo rozumiem, że gildię zmieniamy na 100% nazwę, bo ta jest tragiczna.
No jest, jesteście przed Orgrimarem i są markery i będziemy się bić. I kto przegrywa, odpada.
Tak.
Okej. To nie lepiej dwie osobne grupy zrobić?
No,
Na razie zobaczmy, kto jest po której stronie.
No właśnie.
Dobra. Która nazwa gildii, który mark?
Na
Napisałem na czacie, Jezu!
Ja mam okienka inne, wiesz?
Na
Niebieski to Nemesis. A
Tak się z ludźmi komunikujesz, jak masz okienka inne i czatu nie widzisz.
<laughs> Kurgan oczywiście na swoją nazwę idzie.
Co? Bo mi kurde się co chwilę Wispy
No.
Dobra.
otwierają w nowym okienku. Nie wiem, co się stało z tym. Nie chcę mi się szukać tej opcji na razie.
Chce ktoś golda? Na zielonym golda rozdają, słyszałem podobno. 500 plus jest u nas.
Dobra, mam wyjście, nie no.
No gdzie stoi, muszę popatrzeć. No.
Ej, tam ktoś poszedł. Jaki zdrajca. Zohan, ty zdrajco.
Nie, moment, ja się patrzę, kto gdzie stoi.
Już myślałem, że się hajsem kupili.
Mogę immunitet na portale dać komuś?
Jakby chociaż owocowe czwartki.
Gdzie jest medalista?
Ale owocowe weekendy są u nas.
No tu on co?
Medaliście chyba obojętne.
To ja też się wstrzymuję od głosu.
Nie no, dobra,
Nie ma wstrzymania
Nie ma się wstrzymania, jak już wybrałeś, to już nie ma.
Ja wybrałem Stone Master i dalej czekam na ten wybór.
Czekajcie, Water Elementala wezmę, będzie jeden więcej.
Dajcie trzeci marker. Sonar Master. I idziemy tam, idziemy, ja tam idę. Na Sonar Master. I was <laughs> i wygrywam.
Nie.
Czyli jest 4 na 4. Dobra, tak teraz fighta 4 na 4 zrobić. Ile nie, tam jest więcej.
A gdzie jest reszta?
Robimy tak, rolujemy.
Jest medalista? Nie ma ich.
Jest tak, jak coś musimy rolować z grupy, kto ma najniższy rol, ten wychodzi z grupy.
Na walkę.
Znaczy, walki z niższym rolem, po prostu to ma niższy rol z niższym rolem.
Ale u nas jest tutaj 5 osób, a u was jest 4.
No właśnie, halo, ludzie.
<laughs>
Ale to tak jest, przegrany odpada, nie? W sensie, że jak przegrasz, to...
No dobra.
Tak.
Ale u nas jest 5 osób, a u nich jest 4, więc my wygrywamy, bo nas jest więcej.
Nie no, duel to duel.
No nie, w głosowaniach jest równo.
Trudno.
Głosowanie równo.
Dobra, kto u nas wychodzi na pierwszego?
Głosowanie to remis.
No ej, to właśnie, to jest dobre, tak?
Rol.
1 na 1, przegrana osoba odpada, aż w końcu jedna osoba zostanie.
Rolujemy i najniższy rol z grupy ten. A wygrana walka ze swojej grupy, no. I rolujemy, tak?
No dobra, no.
I rolujemy i najmniejsza osoba, która ma rol z grupy, wychodzi na walkę.
No i pójść.
Dobra, to zdawać, rolujemy.
To zieloni rolują. To w sumie, dobra, wszyscy rolują.
Kinga jeszcze roll. U nas.
No to najniższy ma Kurugan u nas pierwszy.
Kurugan pierwszy.
A
Kurugan wychodzi pierwszy.
Blue chyba.
u nich Blue. Nie.
No to dobrze, heala im zniszczysz szybko.
Ta.
To wy z grupy chyba musicie wyjść z rajdu, tak?
Nie, nie, nic się nie stanie. Tylko bufy zdejmijcie.
Nie?
Zbędne.
Czyli w sumie wszystkie, bo...
Nie no, swoje zostawiacie, nie?
No. No ale flaski tracić tak... O.
Nie no, flaska to whatever, nie?
Dobra, ja tu 5%. A nie, tutaj nie mogę.
<clears throat> Medalista po prostu przyszedł popatrzeć.
A ma ktoś jeszcze
Aha, bo ja teraz nie mogę rzucać bufami.
zmianę talentów? Czekajcie, już sobie podlecę.
Możesz iść tam, pod most.
Możesz iść też...
Już jeden talent tylko zmienię.
Coś mnie wyzywa na duel. Jest to szaman.
Coś obstawiałem, że tamci z tyłu się nas patrzą, co za debile, to jakaś gildia stanęła, na dwie grupy się dzielą, nagle się bić, o co to chodzi?
Chodźcie na trybuny. Matkę mi obraził, no jak mam go nie bić?
Dobra, już mam.
Ej, jeszcze najlepiej jeszcze niech jednak nagle wychodzi z gildii, już w ogóle.
Ej, ale jak będziemy leave gildii dawać, każdy to synchro robimy w jednej sekundzie wszyscy.
I taki wagon.
Zostali tylko my jesteśmy na chwilę obecną.
Tutaj jest pagórek, czyli miejsce premium do oglądania. Ten z armią. Ej, armii nie wolno na duelach.
Wolno. Wolno.
Co to za oszustwa?
Wszystko można.
Halo, nie możesz cooldownów, które mają więcej niż 5 minut.
Nie. To tak mówi.
Czemu nie?
Co to za jakieś oszustwa?
A właśnie, ja będę musiał wyjść, bo jak Bella walnę, to ten drugi też dostanie.
Nie, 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 nie.
Dobrze, dobrze to na Hillera spalił
Na pewno?
Mhm.
armię. To mi tyle.
Dobrze.
O nie.
<laughs> Dajesz, dajesz.
Dobra, i ty on się wychyla chyba.
Interrupt.
Spokojnie, ale on nic innego oprócz healania nie potrafi.
No, użył.
On musi się albo healać, albo walczyć, a jak będzie walczył, to się nie wychila.
<laughs>
Znowu wyzywa na PvP.
To on jeszcze. Dobra, to jest.
Patrz, ten Priest nie wie, co się dzieje normalnie.
Ale jakie zbiorowisko że wszyscy oglądają.
No właśnie. Też bym nagle stanął i zobaczył i oglądał, jak też nagle się wszyscy w gildii w kupie stoją i nagle się ziomków nie sobą bije. Nie, Krugan przegrywa, jak on przegra z DC Priestem, to będzie najlepsze, to wygraliśmy chyba.
Nie, nie przegra. Dajesz, Krugan. You can do that.
Pamiętaj, Blue jest jeszcze Guildmasterem. Ja bym zważył na słowa.
Nie, strona, która wygra, to wybiera Guildmastera.
Nie.
Nie.
Nie takie było ustalenia.
No to...
Z oficerów, którzy są aktualnie.
Dobra, Espray wygrał.
Nie wierzę.
To co, to Kuba zostajemy, rolujemy, tak?
No to pierwsza runda.
Oni też.
Tak, w sensie teraz Blue zostaje chyba do końca. Aż nie przegra.
Tak?
Nie no.
Czekaj, bo ja jeszcze...
<laughs> Ja nie, co?
Kurugan.
Dobra, okej, to Blue wraca, my też rolujemy teraz. Teraz.
Teraz wy rolujecie, nie wiem.
Tak.
Ja od razu...
Kto ma więcej wygranych z czterech, tyle. O.
Nie.
Tak?
Krugan po prostu już odchodzi i Krugan już nie bierze udziału, a ty dalej bierzesz w naszej grupie.
Tak.
O fuck. Ja biorę.
Johan, ty Johan, ty jesteś z nami?
Muszę wrócić.
Tak?
Nie, Johan chyba nigdzie nie jest.
Ja jestem z medalistą, stoję na uboczu. Ja zaraz po czterech porówno.
Okej.
No dobra, roluj Kuba i Kinga.
Jeszcze ja muszę, nie?
Ja mam rolować jeszcze raz?
To Brilian.
No tak.
To Brilian i Kuba.
Jeśli Lila nie rolował...
Nie.
No nie, wy nie rolujecie, Kuba zostaje.
Ja z Izraelem.
Tak, dobra. Nie, to Kuba zostaje czy nie? Bo nie wiem w sumie jak jest.
Kuba zostaje.
Kuba powinien zostać.
Na koniec zostaje. Że jakby
Tak na duele bez medalionu.
Jeszcze ktoś nie, wszyscy
Właśnie, przypomniałeś mi. Medalion.
No to kto?
Ja z Izlejem. Tylko sekundę.
Poczekajcie, bo to jest testowa rzecz. Powiedz, czy widzisz... Kurwa, nie mogę wstać.
Czekaj.
Jak będziesz w party, to będziecie widział.
Właśnie,
Nie. Jeżeli zaczniemy dual, nie będę cię widzieć.
Powiedz, Dominik, ale zaakceptuj, powiedz, czy mnie widzisz. Widzisz mnie, czy nie?
Nie, nie widzę.
Nie, jaka była komenda na podanie duel.
<clears throat> Forfeit.
Forfeit chyba?
FF, Bleach.
No już koniec.
Trzeba było się nazwać Siewcy Śmierci i tyle. Albo Siewcy Głupoty. O,
Chyba to Brilian i Izrael, tak?
Tak, już idę. <clears throat>
A ten pies co tu robi? Sio z areny.
Jaki pies?
Pies tutaj co robi. Niech sobie idzie stąd. Ten jeszcze talenty zmieniał przecież.
Nie zmieniałem talentu, brałem itemy. Bo do PvP mam w banku.
No jeszcze. Tylko zapomniałem użyć. Panie.
Nie, twój Shadow Fiend dostał tego. Co to ma być?
Patrz, jak cię zjedzie teraz.
To zrobi?
<laughs> Zjedzie.
Gdzie oni są?
Trochę za daleko wyszliśmy. No, to dobry start.
<laughs>
Typowy rogal w sobie, czekamy na cooldowny.
<laughs> No.
No tak. 3 minuty walczymy.
To wiesz, że mi też stoiki zajdą, nie?
To co?
W sumie mogłem zmienić talent jeden.
Powinien być timer na walkę, no ale okej.
Nie ma na Magora, nie ma timingu. Tam się napierdalanka.
Magora? Do śmierci gramy? O, co to za Psyfiend? Uuu. No ale się leczy. O, wyleczył się.
No, co jest?
I Fear. I Nowa. O nie, <laughs> o nie!
I to... <laughs>
Nie! Tylko nie ucieknij za daleko.
No właśnie. No, co tak daleko?
I my Crystal.
I Shadow War Death.
Wygrałem.
Filarów brakuje.
A tfu.
O Jezu, 1-1.
Nie wiem. O, to, że na tym pierwszym Shadow Fiend dostał trinket, a nie ty, się uratowało.
<laughs> Oczywiście, że tak. Dobra. Czyli tu jest tak. Ja... Chwila, tu. Tu idą wygrani.
Wszyscy jest.
Islay do szóstej już. No to teraz reszta. Katiander, Demonic, Invictum i Astray. Rolujcie.
Jeszcze... Lilula przecież jeszcze gra.
Ja biorę rybę.
No ja kontra Katiander.
Ta.
Kurwa.
Easy win.
No.
A ile tu wyrolowałeś? Czemu Lila nie roluje? Czemu to jest No właśnie.
Nie wiem. Nie lubią mnie.
Lila gra teraz, a nie. Ten.
A bo ty, Lilu, jesteś u nich.
Od nas.
No a to wypadło.
No tak.
To czemu?
<laughs>
To Lilu jednak?
Ta, Lilu.
No.
Tylko że w depsie, nie?
No to... No da.
No w tanku
Ej.
Czekaj.
się nie...
Jakie ja buffy tu mogę?
W tanku, w tanku, więcej się leczysz. Więcej będzie bicia.
W sumie to jedna osoba by do nas się przydała.
Nie no, było 5 na 5 chyba, nie?
Nie, 4 na 5.
4 na 5 było. Dobra, ja ready.
Dobra, to po prostu zawalczę jeszcze raz i tyle.
Lilu wychodzisz, czy w końcu z kim walczę?
No właśnie.
Z Lilu.
Dobra, nie wiem. Let's go.
Dawaj, Lilu.
Gdzie jest duel? A!
Trochę słabo tym Demon Hunterem, nie będąc Barneville.
No niestety myślę, jestem.
O kurwa, te talenty tu nie działają? O nie, cały plan poszedł.
<laughs> Ten.
Weź ty
Lansa, Lansa.
Netherwalk?
wygraj.
Pewnie Netherwalk teraz będzie. A nie. No.
<laughs> My wszyscy dostaliśmy, oprócz Lilu.
Jeszcze Bela odpala na duelu. Nie, no to jest kurwa już jakieś resztę honoru byście użyli.
Nie no, może.
Co? Co? Po co?
Kto, jak? Ty, Stone Art Master.
No, jest!
Nie, nie wierzę.
Wygrał! Jesteś Belem. Dobrze tak, Miła, jesteś prosem. Gramy areny.
Duelicious jest.
Ej, oszukali mnie na talenty.
Gramy w areny, Miła.
Czemu to nie działało?
Jeszcze go opluł.
Dobra, to... Dobra.
No, ja nie miałem stuna z talentów, więc mogłem sobie rzucać glebią.
Ja byłem dwa razy w heala do full. Za free.
Mam nadzieję, że jest tego stream, bo to trzeba oglądać.
Jest stream.
O,
O, to.
Co teraz?
No to jest Astray na kogoś z was. Musicie zrolować. <clears throat> Nie no, Demonik i Katiander.
Ale co, wszyscy?
Czyli Demonik. Czyli Lok na Loka.
Dobra. Urloki.
Lok na lok, okej.
A później jest <laughs> ten gate.
Później ty jesteś.
powinieneś Destro, Dominik, idź w Destro, Dominik, idź w Destro.
Później będę bronić, po prostu będę bronić tej nazwy.
Czemu Wasil, idź w Destro? Masz legendarkę, idź w Destro.
To nie ma filarów, widzisz Destro. To wafli. <laughs> A to nie zadziała.
Ta w ogóle to ta nazwa, to jak to dokładnie przetłumaczyć na język polski? Wybrani, wybrańcy, czy co?
To jest po prostu nazwa statku chyba z tego.
Ci najbardziej, no ci wybrani, o.
Nie ma tłumaczeń, po to jest po angielsku, żeby nie było tłumaczeń.
No, dokładnie.
Ale chodziło mniej więcej.
O. No już poszedł Fear, bardzo ładnie.
Dajesz, Astray. Dajesz, dajesz. You can do that. Nice.
A.
Dobra.
Tajna broń.
Destro, to byś go zone-shotował.
Yo.
Na razie 3 do 2.
Tak.
A kto tam jest radny? Szewelis jest
Neutralny.
Ale tak samo wybrani to sama głupia nazwa, jak już to wybrani, nie wiem, do bycia lamą.
Dobra, to co?
Nie, nie, nie. To już tak.
Dokładnie. To co pisze Korogan. <clears throat>
Dobra, martwi głosu nie mają.
Dobra, to my rolujemy. Astray to walczy z Katenderem.
A, to ja nie mogę nawet trollować.
Na razie musi się pierwsza runda skończyć. Dobra.
Może od razu całą nazwę damy Ever Chosen of Chaos.
O,
O, Pepega.
O, of Damnatorum.
Jedno słowo, tylko i wyłącznie, jedno słowo, nic więcej.
Ten już lasem sądziłem.
No to Brilian z Gatianderem.
Właśnie, Contender w ogóle zmienił nick, teraz dopiero zauważyłem.
Easy. Przykro mi.
Jakby była jakaś szansa się obronić,
Był misplay. Był misplay, nie powinieneś zagrać lasu na początku, żeby tylko nie targetował. On teraz targetował i przegrałeś walkę.
Dobra. Czyli zostaje tak. Został Lilu Blue, na mnie i na Astray.
I mogłeś elementale wybrać.
Dobra, to roll.
Jebać,
Astray na...
Lilu. Blue rolujesz.
Dawaj, Blue.
Roluję, roluję.
Dobra, Lil, Astrid.
Na Lilu. Astray na Lilu.
Where is Astray? Tu. Gdzieś.
Gdzieś.
Coś czuję, że to Lila wygra, nie? Mój duel, mój arena partner, z którym zagrałem na razie 0 aren. Coś czuję, że on to wykieruje, nie?
Mhm. Wykieruję, myślisz nazwę?
Tak.
Aha.
Najgorzej jest to, że ja będę się bić z Blue, a z Disciplinem się strasznie długo bije.
Czy mi się wydaje, że przegrałeś już? Przez to, że nie ma szans.
No, mogę mieć mierne szanse na tego, na Blue.
A potem, a coś czuję, że tutaj Lula tego Loka to zje.
Nie, nie, nie.
Myślę, że zaraz przegra.
<laughs> Już umiera.
No nie, to na pewno wygra teraz.
Oj, oj, oj.
Oj.
Co? Oj, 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 jest.
Dobra.
Mówiłem, Demon Hunter.
No to...
OP shit.
Daj mi tutaj manę wszystkim.
Dobra, Brilian kontra Blue i ewentualnie Brilian kontra Lilula. No, Astrid takie zasady, nie? Tak to bywa. <laughs>
Dobra, czekaj.
Czekaj. Jedna rzecz.
No nie?
Ja nie chcę nic mówić, ale ja nic nie spaliłem na tego magal wody.
Makabot. Chciałeś powiedzieć,
A, nie zmienię tego tutaj, trudno.
że jesteś jeszcze potężniejszy niż myślę? To dobrze.
Teraz nie będzie...
To idziemy na <laughs>
Teraz na final bossa nie będzie Nemezisa.
<laughs>
Dobra, Blue, przeciągaj.
Dobra.
Musisz przeciągnąć 3 minuty, dasz radę.
Dobra.
Ten co...
Nara! Nara!
Dobra.
Ten to ticket muszę piszę do Blizzarda, żeby mi ogarnął.
No tak.
<laughs> Ten gdzie bossa nagrawać, żeby...
Nie. Teraz pytanie, czy po tym... Czy po relogu mi zresetuje cooldowny? Pewnie nie. To walę fake DC na 5 minut.
Nie. Wracasz.
Tyle.
Wygrałem.
No to.
Zjechałem.
Szybko, podobny, szybko, szybko.
Tak o zjadłem Blue.
Dobra, 1 na 1 teraz jest.
Fuck me!
Ostatni duel.
Blue się nie spodziewał.
Where is Papija?
Już. Dobra, na ciebie trzeba zrobić to. Blue to zburstowałem przez tego. Przez odpałki. Dobra. O nie, ja nie mam odpałek.
No twoja wina.
Spadaj.
Nie trinketował tego. No, amator. Nie trinketował amator.
Ja nie mam trinketa, <laughs> to jest ten problem. No.
Dziękuję.
No.
Ever Chosen. <laughs>